Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na pierwszy dzień nowego roku. Kościół proponuje nam, abyśmy w tę uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi e, zatrzymali się nad fragmentem Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział drugi, szesnaście do dwudziestu jeden. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Moi drodzy, wiele można byłoby na początku roku powiedzieć. Ja natomiast chciałbym zwrócić naszą uwagę na to, że Kościół nieprzypadkowo nam daje właśnie ten fragment, w którym w, w sposób szczególny ukazana jest Maryja jako ta, która poczęła i urodziła Syna Bożego. Ale zobaczmy też, że tymi, którzy jako pierwsi przychodzą do żłóbka, są pasterze, prości ludzie, którym aniołowie oznajmili, że w Betlejem narodził się Mesjasz, Zbawiciel. I moi drodzy, oni poszli. Poszli, bo ich serce było otwarte. Uwierzyli słowom anioła i znaleźli tak, jak było im powiedziane. To jest konkretna wskazówka dla nas na cały nowy rok. Słuchać, mieć serce otwarte, oczy i uszy na obecność Jezusa Chrystusa. Jeśli w pokorze będziemy przyjmować Słowo Boże, jeśli w pokorze będziemy chcieli nad nim się pochylać, Bóg będzie nas prowadził. Coraz łatwiej będzie nam odkrywać Jego obecność w codzienności, w naszych obowiązkach, w trudach i radościach. O wiele łatwiej będzie nam iść przez życie, jeśli pozwolimy, aby Jezus nas prowadził. Chciejmy więc wziąć przykład z tych prostych ludzi, pasterzy, którzy yy, przyszli, bo zaufali, bo uwierzyli. Jeśli my zaufamy i uwierzymy, Bóg będzie czynił wielkie rzeczy. I myślę, że tak jak pasterze powracający z Betlejem, coraz łatwiej będziemy Go wielbić, coraz bardziej będziemy Mu dziękować za to, że On jest ciągle wierny, ciągle obecny, ciągle sprawiający cuda w naszym życiu. Na ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok życzę nam wszystkim rozkochania w Słowie Bożym, życia tym Słowem na co dzień i jeszcze głębszej zażyłości z Jezusem, który dla nas stał się człowiekiem. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.